Przed Państwem lot numer osiemnaście to Socorino, ciemnogniady, pięcioletni syn Roulette, wnuk wspaniałego Machiavelliana, zwycięzca nagrody Nemana, drugi w nagrodzie Mokotowskiej, Socorino, lot numer osiemnaście, lot number eighteen, Dark Bay five-year-old Socorino by Roulette, grandson, uh, Machiavellian's grandson, uh, out of Socora, the winner of Nemana Prize and second in Mokotowska Prize. Let's start with twenty thousand, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dostanę dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, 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 twenty thousand, twenty thousand, twenty thousand, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, twenty thousand, ten thousand, ten thousand, dziesięć tysięcy, dziesięć, dziesięć, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dostanę dziesięć tysięcy, dziesięć, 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 może dziesięć. Czy ktoś zaoferuje mi dziesięć tysięcy, dziesięć, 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 ten thousand, ten thousand, ten thousand, ten thousand, ten thousand, dziesięć tysięcy. I'm looking for ten thousand, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Proszę Państwa, no dziesięć tysięcy. Poproszę o ofertę na poziomie dziesięć tysięcy. To nie jest wygórowana oferta, ale pozwoli nam zostawić konia w ringu. dziesięć tysięcy, ten thousand, ten thousand, let's the horse stay in the ring. There's no very high bid, but let's the horse stay in the ring. ten thousand, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, osiem tysięcy, osiem tysięcy. Czy dostanę osiem tysięcy? osiem tysięcy, osiem tysięcy, osiem tysięcy, eight thousand, eight thousand, I get eight thousand, osiem, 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 osiem tysięcy, osiem, osiem, osiem. Poproszę o ofertę, która pozwoli nam rozpocząć licytację. Let's open the, the sale of this horse. Lot number eighteen, Socorino by Roulette out of Socora. osiem tysięcy, osiem, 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 siedem, siedem, siedem. No niestety nie widzę. Jeżeli nie będzie oferty pozwalającej nam rozpocząć. Jest, dziękuję bardzo, jest siedem tysięcy. Poproszę o dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, ten thousand, ten thousand, I get ten thousand, mam siedem, siedem to za mało, ale dziesięć, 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 spróbujmy dziesięć, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, ten thousand, ten thousand, I get ten thousand, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, ten thousand, ten thousand, dziesięć tysięcy, dziesięć, siedem, jest dziesięć, dziękuję bardzo. Czy dostanę w takim razie piętnaście tysięcy, piętnaście, fifteen thousand, fifteen thousand, piętnaście tysięcy, piętnaście, piętnaście, piętnaście tysięcy. dziesięć mam, ale to za mało, piętnaście, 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 piętnaście i koń jeszcze chwilę zostanie z nami w ringu. fifteen thousand and the, let's the horse stay in the ring. piętnaście tysięcy, piętnaście, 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 fifteen thousand, fifteen thousand, piętnaście, piętnaście. No niestety nie widzę. dziesięć tysięcy to za mało. dziesięć tysięcy, dziesięć, dwanaście może. To może dwanaście tysięcy. dwanaście tysięcy. dwanaście, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Jeżeli nie otrzymam oferty na wyższej, dziesięć tysięcy po raz pierwszy, dziesięć tysięcy po raz drugi i dziesięć tysięcy po raz trzeci. Sprzedano, gratulujemy.